Przekształcenie prawa użytkowania wieczystego gruntu we własność walczą radni Prawa i Sprawiedliwości, ale Rada Miasta w ostatnią środę odrzuciła ich propozycję. Na wysoką bonifikatę mogą liczyć tylko mniej zamożni mieszkańcy. Dla pozostałych bonifikata została ustalona na poziomie 60%. Więcej szczegółów w tej sprawie ma dla Państwa Wojciech Chyla.
Według szacunków temat dotyczy 1/3 mieszkańców Krakowa. Rada Miasta odrzuciła propozycję wprowadzenia 98% bonifikaty dla wszystkich płacących za przekształcenie prawa użytkowania wieczystego gruntu w prawo własności. Radni klubu Prawa i Sprawiedliwości zapowiedzieli, że nadal będą walczyć o wysoką bonifikatę, bo taka dotąd stosowana była w przypadku spółdzielni mieszkaniowych. Radni PiS mówią, że niedobrze jest różnicować mieszkańców. Dyskusja w Radzie Miasta chwilami przeradzała się w spór dotyczący sposobów planowania budżetu, czy wręcz konieczności przeprowadzenia audytu miejskich finansów. Radni z klubu prezydenta Jacka Majchrowskiego mówili, że 98% bonifikata oznaczałaby 150 milionów złotych dla grupy mieszkańców miasta, a równocześnie straty dla wszystkich, którzy w tej grupie nie są. Pojawiały się też kontrargumenty, że wysoka bonifikata to gest solidarności, że ona się należy tym, którzy dotąd mieli tylko prawo użytkowania wieczystego, czyli funkcjonowali w realiach reliktu z poprzedniego ustroju. Ostatecznie Rada przegłosowała 98% ulgę tylko dla mniej zamożnych mieszkańców Krakowa. Objęte nią zostaną gospodarstwa domowe, w których miesięczny dochód na jedną osobę nie przekracza 2292 zł brutto. To rozwiązanie obejmie jednak tylko tych, którzy będą wpłacać regularne miesięczne opłaty przez 20 lat, a nie zapłacą jednorazowo. Przy jednorazowej opłacie w Krakowie w tym roku obowiązuje 60% bonifikata.
To Wojtek Chyla, w naszym studiu gość Anna Kondrasiuk, prawnik. Dzień dobry, pani mecenas.
Dzień dobry.
Co to w ogóle jest to użytkowanie wieczyste? Bo słyszymy od jakiegoś czasu o tych bonifikatach. Pewnie wielu odbiorców, szczególnie tych młodszych, zastanawia się, czym jest to użytkowanie wieczyste.
Użytkowanie wieczyste jest prawem podmiotowym do nieruchomości, konkretnie do gruntu, bardzo, tak najprościej mówiąc, bardzo zbliżonym do prawa własności, ale zbliżonym w tym sensie, że może być przedmiotem obrotu, że jest ujawniane w księgach wieczystych, że może być dziedziczone. No ale na tym generalnie te podobieństwa się kończą. Jest znacznie słabszym prawem niż prawo własności.
Bo my nie jesteśmy de facto właścicielami tego gruntu, tylko użytkujemy go.
Użytkujemy go i jesteśmy zobligowani do, znaczy możemy użytkować w określonym czasie. Jest to umowa użytkowania wieczystego i ona jest na czas określony. Zwykle co do zasady jest to 99 lat, niekiedy 40 lat. Potem ona wygaśnie i wtedy To użytkowanie wieczyste też wygasa, tak? Więc możemy...
Ale wygasa i powraca do pierwotnego właściciela ten grunt, czy zostaje naszym gruntem?
Nie zostaje. Wtedy możemy wnioskować przed wygaśnięciem o zawarcie, o jego przedłużenie. Tak? I zasadniczo organ powinien, co do zasady jest tak, że powinien przedłużyć taką umowę, jednakże może odmówić ze względu na ważny interes społeczny.
Mhm.
Także nie jest takim pewnym prawem, prawda?
Mhm. A w którym momencie, jeszcze Natalia wejdę w słowo, w którym momencie wchodzi rola tej bonifikaty? Jakby na jakim etapie zaczyna ona pełnić swoją funkcję? Już po upływie tego czasu, tego wieczystego użytkowania, wtedy możemy skorzystać z tej bonifikaty na wykup?
Generalnie z bonifikatą chodzi o to, że bo my popłacimy, użytkownik wieczysty jest zobowiązany do wnoszenia opłat za użytkowanie wieczyste.
I to są roczne, miesięczne?
Są to roczne opłaty i to jest też zasadnicza różnica pomiędzy prawem własności a prawem użytkowania wieczystego. Na to płacimy podatek znacznie niższy.
Że za własność nie płacimy, bo jest nasze podatek.
Praktyka była taka dotychczasowa, że te opłaty za użytkowanie wieczyste były niskie kiedyś, tak? Właściwie nie przywiązywano do nich większej wagi, to było kilkadziesiąt złotych, aż tu nagle kilka lat temu wszyscy usłyszeliśmy o tych sytuacjach, niektórzy ich doświadczyli, kiedy drastycznie wzrosły.
A kto je podniósł? Kto podniósł to?
Gminy, samorządy, ponieważ nie aktualizowały przez lata tych opłat, tych stawek. No i nagle wzrosły drastycznie kwoty.
A jakiś przypadek może pani podać?
Zatem coraz więcej osób, no w Warszawie wiele było takich przypadków, gdzie wzrosły, no z kilkudziesięciu złotych nagle okazywało się, że ponad 1000 złotych, 1000 nawet procent czytałam o takich przypadkach wzrosły kwoty za użytkowanie wieczyste.
Z jakiej do jakiej kwoty urosła na przykład ta opłata?
Więc w tej chwili mamy taką możliwość, właściwie już nastąpiło to uwłaszczenie, tak? Powracając do kwestii bonifikat. Ono obejmuje mieszkaniówkę, czyli budownictwo mieszkaniowe. Nie wszyscy, to użytkowanie nadal pozostanie, ale obejmie lokale mieszkalne w budynkach wielorodzinnych, niekiedy użytkowe, tam gdzie będzie więcej tych mieszkalnych lokali, domy jednorodzinne. I teraz ta zamiana jest oczywiście odpłatna, więc nie płacimy już w takim przypadku użytkowania wieczystego, tylko płacimy opłatę za przekształcenie przez okres 20 lat. Ale w tym momencie możemy zapłacić znacznie mniej, a mianowicie w tym wchodzą jakby w grę te bonifikaty. Czyli zamiast płacić co miesiąc przez 20 lat określoną stawkę, będzie to stawka, jaka by obowiązywała w dniu 1 stycznia bieżącego roku, stawka opłaty za użytkowanie wieczyste, no to taką właśnie opłatę będziemy płacić przez 20 lat. I ta bonifikata polega właśnie na tym, że zamiast płacić przez 20 lat taką samą kwotę, możemy zapłacić 98% tylko mniej, tak? W przypadku na przykład Warszawy. No to wróćmy właśnie, bo już wybiegłam z tymi procentami.
Mhm.
Wielkość, wysokość bonifikaty Określa po pierwsze ustawa w przypadku nieruchomości, które stanowią własność Skarbu Państwa, a w przypadku samorządu terytorialnego, tu właśnie o tym teraz była mowa, tak, no, określają samorządy w drodze uchwał radnych. I w różnych miastach te bonifikaty są na różnym poziomie.
Trochę za szybko nam ta rozmowa upłynęła.
Zdecydowanie potrzeba by więcej czasu, bo to jednak jest dość skomplikowany temat, ale bardzo dziękujemy za wytłumaczenie.
Dziękuję pięknie.
Anna Kondrasiuk, prawnik, a już teraz na naszej antenie za chwilę dosłownie prognoza pogody.